Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Ree Lan, a to jest kolejna, można powiedzieć, wizytówka, którą postanowiłem trochę uaktualnić, ponieważ zrobimy sobie taką małą rewolucję. Po pierwsze, przede wszystkim seria Assassin's Creed, no niestety jestem zmuszony ją zawiesić, ponieważ aktualnie nie cieszy się ona praktycznie żadnym zainteresowaniem i myślę, że nie ma sensu póki co jej wrzucać. No zachowam może, jeżeli kiedyś się tam rozbudzi zainteresowanie tą serią, to myślę, że na pewno sobie ją kontynuujemy. Od razu mówię, że gry nie będę dalej przechodził, żeby jak wiadomo zachować ten element, który właśnie tej grze towarzyszył, ten element zaskoczenia z każdą kolejną misją i tak dalej. Co do Path of Exile, no to myślę, że niedługo sobie skończymy ten nasz poradniczek. No tak myślałem, żeby ponagrywać jeszcze trochę materiału z gameplayu. Może coś się z widzami uda zrobić, może jakieś nagrody będą, coś, nic jeszcze nie wiem. Powiedzmy, że będzie to niespodzianka. No tak więc zapraszam oczywiście do podążania za tymi moimi materiałami właśnie z tej giery. Następna sprawa. Mam zamiar nawrzucać jeszcze, rozpocząć właściwie parę nowych serii, których oczywiście nie będę wrzucał naraz, tylko tak sobie po kolei zacznę je tam gdzieś wrzucać raz po raz. Oczywiście będę się starał, żeby nie były one tak długie jak Assassin's Creed, bo jest to bardzo męczące wrzucać materiały w tej ilości. No 50 odcinków już mam nagranych ponad, więc to jest całkiem sporo. No ale myślę, że... No nie, tu sobie powiedzmy, że na tym filmie będę zamieszczał właśnie te wszystkie serie aktualne, wszystkie informacje, jakieś coś, więc myślę, że to by było na tyle. Więcej informacji oczywiście znajduje się teraz na ekranie. Ja was oczywiście zapraszam do subskrybowania, jeżeli materiały wam się podobają oczywiście. Możecie mi wierzyć, to jest wielka motywacja. No i szczególnie do oglądania tych następnych odcinków, jakiegokolwiek zainteresowania, bo mi naprawdę miło widzieć, że ktoś docenia moją pracę. No dobra, to by było na tyle, dlatego do usłyszenia, mam nadzieję. Na razie.